10 sekund, dobrze. Otwieram dzisiejszą sesję nadzwyczajną Rady Miejskiej w Czerwionce-Leszczynach, zwołaną na wniosek burmistrza gminy i miasta z dnia 10 maja 2022 roku w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Sesja prowadzona jest w trybie zdalnym. Witam pana burmistrza, witam wiceprzewodniczących Rady Miejskiej, radnych, pana pełnomocnika burmistrza, panią sekretarz, pana skarbnika gminy i miasta, naczelników wydziałów, mieszkańców oraz przedstawicieli mediów oraz mecenasa. Witam również przedstawicieli akustyków i informatyków, jak również panie z Biura Rady, które protokołują dzisiejsze posiedzenie. Proszę o potwierdzenie kworum na tabletach. Proszę o potwierdzenie kworum. Ja jeszcze oprócz tego odczytam listę obecności. Pan radny Gabriel Breguła.
Obecny.
Pan radny Stanisław Breza.
Obecny.
Pan radny Henryk Fuchs.
Obecny.
Pan radny Adam Herdzina.
Obecny.
Pan radny Adam Karaszewski. Nie ma. Pan radny Bogdan Knopik.
Obecny.
Pan radny Grzegorz Marek.
Jestem.
Pan radny Waldemar Mitura.
Jeszcze raz dzień dobry, obecny.
Dzień dobry. Pani radna Izabela Rajca.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry, witam. Pan radny Leszek Salamon.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pan radny Artur Sola.
Dzień dobry, obecny.
Dzień dobry. Pan radny Marcin Stępniak.
Był pan radny Marcin Stępniak.
Dzień dobry, jestem.
Jest pan Marcin, dzień dobry. Pan radny Bernard Strzoda jest. Pan radny Marek Szczech.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pan radny Józef Szczekawa.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pani radna Jolanta Szejka.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pan radny Janusz Szołtysek.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pani radna Stefania Szyb.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pan radny Artur Szwed.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Pan radny Michał Toman.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. I pan radny Grzegorz Wolny jest pan radny, tutaj go widzimy. Nie ma głosu, bo tam z synchronizacją głosu coś się dzieje, ale jest pan Grzegorz, witamy serdecznie. Stwierdzam, że w sesji bierze udział 20 radnych, co stanowi kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Przechodzimy do kolejnej części porządku obrad. Na wniosek pana burmistrza proszę o wycofanie z porządku obrad projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu śląskiemu reprezentowanemu przez Zarząd Województwa Śląskiego z przeznaczeniem na wykonanie studium techniczno-projektowego oraz realizację inwestycji dla zadania pod nazwą Uzupełnienie sieci kolejowej o połączenie kolejowe Jastrzębia-Zdroju z Katowicami w ramach programu Kolej Plus. Kto z Państwa radnych jest za wycofaniem tego projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Pan Leszek jeszcze, pan Marcin.
Bez tabletu, bo ja muszę głosować ręcznie, bo mi nie działa, wiesz?
Aha, no to panie Leszku, czy pan jest za wycofaniem?
Tak.
Tak. Pan Heniek Fuchs, czy panie...
Tak.
Za wycofaniem i pan radny Marcin Cempniak, czy jest? Straciliśmy go z ekranu.
Tak, jestem za wycofaniem. Przepraszam, jadę samochodem i mam problem z zasięgiem.
Dobrze, dobrze. Jest za wycofaniem, także stwierdzam, że w głosowaniu brało 16 radnych na tabletach oraz 4 radnych ręcznie. W sumie 20 radnych głosowało za wycofaniem tego projektu uchwały z porządku dzisiejszej obrad. Ja tutaj poproszę pana burmistrza czy pana skarbnika, bo pojawiały się przed sesją głosy radnych, dlaczego wycofywany jest projekt tej uchwały, aby przedstawili krótkie uzasadnienie, dlaczego ten projekt uchwały jest wycofywany z porządku. Proszę bardzo. Czy pan burmistrz, czy pan skarbnik, jakby się odniósł do tego.
Panie Przewodniczący, 16 głosowało za, 4 zdalnie, a jeden się wstrzymał, tak?
Nie,
Nie, nie. Mamy 20 radnych.
No,
Jeden nieobecny.
No, jeden nieobecny.
Jeden nieobecny.
No, 16 za, jeden nieobecny, jeden się wstrzymał.
Jeden się wstrzymał?
Tak, ja się wstrzymałem.
16 za.
16 za i 3 głosowało ręcznie, tak, przepraszam bardzo.
Aha.
I jeden głos wstrzymujący, także przepraszam. 3 głosowało ręcznie. Dziękuję za uwagę, panie Stanisławie.
To my przepraszamy, ale kontrolujemy sytuację, panie przewodniczący.
Bardzo się cieszę, że kontrolujecie. Przez to tak sprawnie nam zawsze obrady przebiegają. Także dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, jakby pan głos załączył, jakby można było.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Dziękuję przede wszystkim za zwołanie w trybie pilnym, nadzwyczajnym sesji. Jeśli chodzi o sprawę wycofania projektu uchwały dotyczącej Kolei Plus, dwa argumenty, które zdecydowały o tym, że na tą chwilę mam prośbę i dziękuję, że Państwo poprzez głosowanie tą prośbę jak gdyby poparli, żeby do ewentualnie następnej sesji ten temat wstrzymać. Dlaczego? Pierwsza kwestia, jak Państwo wiedzą, od dłuższego czasu są konsultowane kwestie dotyczące propozycji przebiegu tak zwanej szybkiej kolei. Toczą się dyskusje, spotkania konsultacyjne. W ostatnim czasie powstała nawet grupa senacka, która także tym tematem się zajmuje. I nie ukrywam, że w ostatni piątek takie spotkanie grupy senackiej ze samorządowcami, z mieszkańcami, społecznikami, także radnymi odbyło się w Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach, gdzie gościł między innymi minister Horała, który odpowiadał na pytania dotyczące kwestii szybkiej kolei. Tak się składa, że po raz kolejny nie otrzymałem, myślę nie tylko ja, ale także i wszyscy obecni, takiej odpowiedzi na pytanie, czy W przypadku Kolei Plus, której, jak wiemy, umowa już jest podpisana, jest liderem tego porozumienia, jest, o którym za chwilę powiem, jest marszałek, jest potrzeba budowania CPK. Albo inaczej, czy jedno i drugie zadanie wzajemnie się wyklucza. Ja uznałem, że skoro mamy sesję nadzwyczajną, to pokażemy, że jesteśmy mocno za Koleją Plus, która odbiera jak gdyby argumenty szybkiej kolei na terenie naszej gminy, bo jednym z głównych argumentów szybkiej kolei na terenie naszej gminy jest połączenie komunikacyjne kolejowe z Jastrzębiem. Jak Państwo wiedzą, Kolej Plus, w której uczestniczymy jako podmiot razem z Jastrzębiem, Pawłowicami, Żorami, Czerwionka i Marszałek, połączenie komunikacyjne z Jastrzębiem jest załatwione, ponieważ projekt, który zakłada, on już jest po konsultacjach z PKP, mówi o tym, że w 74 minuty połączenie Katowice-Jastrzębie będzie zrealizowane. W związku z tym odpada jak gdyby argument dotyczący szybkiej kolei na terenie naszej gminy. Przy czym podkreślam, to nie jest tylko argument naszej gminy, ale wszystkich tych gmin, tych samorządów, które dzisiaj, no można powiedzieć, protestują proponowane przebiegi tras szybkiej kolei. To jest jak gdyby jeden argument. Ja nie ukrywam, że to pytanie pozostało bez odpowiedzi, ponieważ myślę, że grupa senacka, która to pytanie zada, na to pytanie odpowie minister Horała, a mianowicie, czy jak powstanie CPK, to będzie szybka, to będzie Kolej Plus, albo inaczej, czy Kolej Plus, która powstanie i już jest umowa, no, wyklucza budowę CPK.
I drugi argument bardzo ważny, który spowodował, żeby dzisiaj tego tematu nie procedować, to są wątpliwości, można powiedzieć, finansowo-prawne, polegające na tym, że jakkolwiek samorząd może budować, nie wiem, tory kolejowe i połączenia kolejowe, to jednak przekazywanie środków finansowych przez samorząd spółce Skarbu Państwa PKP, czy to jest możliwe? Czy to jest zgodne z prawem, a jak wiemy, realizacją tego zadania miałoby się zająć PKP. W związku z tym, że tych wątpliwości do dzisiaj marszałek województwa nie rozstrzygnął, wolę poczekać do, tak jak wszystkie pozostałe gminy, czyli Jastrzębie, Pawłowice, Żory, do czasu, kiedy będziemy mieli jasność, że ta, powiedziałbym, operacja jest możliwa z punktu widzenia prawnego i z punktu widzenia finansowego.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Przechodzimy dalej do porządku naszych obrad. Proszę również o dokonanie autopoprawki w projekcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny. To wynika właśnie z wycofania tego projektu uchwały. Ta zmiana zgodnie z otrzymaną na maila nową wersją projektu tej uchwały. Wobec powyższego porządek dzisiejszego posiedzenia przedstawia się następująco. Pierwsze, otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Drugie, podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny. Trzecie, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny na rok 2022 i zakończenie. Przechodzimy do punktu drugiego dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny. Proszę pana skarbnika o omówienie projektu tej uchwały. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jeżeli chodzi o zmiany w wieloletniej prognozie finansowej, to jest tylko jedna. Dotyczy środków na inwestycje pod nazwą Rozwój terenów zieleni miejskiej poprzez odnowę parku imienia Piotra Frygoła w Czerwionce.
I tam jest propozycja zwiększenia środków na to zadanie o kwotę 1 012 000. Jest to związane z rozstrzygnięciem już powtórzonego postępowania przetargowego na realizację tego zadania, w wyniku którego wpłynęła tylko jedna oferta, która przewyższa kwotę, która do tej pory była zabezpieczona na to zadanie w wieloletniej prognozie finansowej. I łączna kwota na to zadanie, już Państwu mówię, po zmianach to jest 8 983 982,87. I to jest, jeżeli chodzi o zmiany w WPF-ie, natomiast jeżeli chodzi, od razu omówię uchwałę budżetową, tam są dwie zmiany. Jedna to jest ta, która dotyczy Parku Frudoła, o tą samą kwotę, natomiast druga, mniejsza kwota to jest 35 tysięcy w dziale 010 związana z wykaszaniem gruntów gminnych, a jest to związane z tym, że tam już Państwa też informowaliśmy o zwiększonych kosztach utrzymania stada owiec w Trachach i tam pan burmistrz był zmuszony dokonać zmian zarządzeniem burmistrza, żeby na taką kwotę nie zwoływać sesji. Natomiast teraz celem uzupełnienia tych środków tam jest zwiększenie o kwotę 35 tysięcy złotych. I to jeżeli chodzi o wieloletnią prognozę finansową, jak i zmiany w budżecie, to wszystko. Dziękuję.
Czy są jakieś uwagi do projektu uchwały dotyczącej zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy miasta Czerwionka-Leszczyny? Czy do tego projektu uchwały mają radni jakieś uwagi, pytania? Jeżeli nie ma, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Pan Leszek Salamon
Za przyjęciem uchwały.
za przyjęciem. Pan radny Marcin Stępniak. Pan Marcin Stępniak jest.
Tak, jestem. Przepraszam, nadal mam problem z połączeniem do sesji. Jestem za przyjęciem uchwały.
Za przyjęciem, dobrze, dziękujemy. Pani radna Jolanta Szejka.
Tak, za.
No nie wyświetla się.
Teraz?
Jest teraz, tak? Głosowało 20 radnych, 18 radnych za przyjęciem w formie głosowania elektronicznego i dwóch radnych za przyjęciem uchwały głosowanie ręczne. W sumie 20 radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do projektu uchwały dotyczących zmian uchwały budżetowej Gminy i Miasta Czerwionka-Leszczyny na rok 2022. Pan skarbnik już nam przedstawił te zmiany w projekcie budżetu, które są wprowadzone tą uchwałą. Czy Państwo radni mają jakieś pytania, uwagi do tych zmian, do projektów tej uchwały? Jeżeli nie ma, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Pan radny Leszek Salamon.
Za przyjęciem uchwały.
Za przyjęciem. I pan radny Marcin Stępniak.
Również jestem za przyjęciem uchwały.
Za przyjęciem. I pani Jolanta Szejka też nie wyświetla się, pani Jolu? Wyświetliło się. Głosowało 18 radnych w formie elektronicznej za przyjęciem uchwały, dwóch radnych głosowało ręcznie, również za przyjęciem uchwały. Projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie. Dziękuję bardzo. I na tym wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej sesji nadzwyczajnej. Dziękuję wszystkim za udział, za przybycie czy za udział w dzisiejszej sesji. Dziękuję mieszkańcom, dziękuję za przygotowanie. Zamykam obrady dzisiejszej sesji Rady Miejskiej w Czerwionce-Leszczynach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy.